Transactions to vec, co jest wariacją na temat word to vec'a. I dzisiaj opowiem o tym, czego możemy się dowiedzieć, analizując transakcje klientów P K O B P. Niemniej zanim przejdziemy do tematu prezentacji, opowiem o tym, czym się zajmujemy i z jakimi problemami borykamy się na co dzień. Co do zasady, nasz zespół, w którym pracuję, zajmuje się oceną ryzyka klientów małych i średnich przedsiębiorstw. Niemniej jednak nie bylibyśmy liderem bankowości, gdybyśmy nie szli dalej i nie e, zajmowali się również kampaniami marketingowymi, modelami antyfraudowymi, et cetera. E, Jakby specyfiką bankowości jest to, że jest to branża silnie regulowana i w zależności od kontekstu jest to e, wada albo zaleta. E, Niestety regulacje nakładają też pewien kierat na nasze Jupyter notebooki, więc jakby także definiują jakby tradycyjne metody modelowania, które mogą zostać wykorzystane przy modelowaniu ryzyka kredytowego. No i zauważamy, że dochodzimy do pewnej ściany, stosując jakby już przez lata te same metody. Nie jesteśmy dalej w stanie podnosić mocy predykcyjnej naszej model, naszych modeli. No implikuje to poszukiwania w dwóch obszarach. Przede wszystkim staramy się poszukiwać nowych źródeł danych. W ostatnim czasie, nie wiem, czy są użytkownicy aplikacji I K O, ale jeśli klikacie coś w I K O, to wasze zachowania też są monitorowane i wykorzystywane w ocenie ryzyka. Tak samo nie wiem, czy macie znajomych, którzy są przestępcami, <laughs> ponieważ dokonujemy też analizy sieciowej i wykorzystujemy teorię grafów do oceny zarówno community, w którym jesteście, jak i charakterystyk powiązanych z wami podmiotów. A także teraz będziemy zajmowali się również wykorzystaniem danych dotyczących geolokalizacji. A ponadto staramy się zmienić sposób, w jaki wykorzystujemy dane, które były stosowane w modelach ryzyka obecnie, o czym zresztą dzisiaj opowiem. Ponadto tutaj jakby dla osób, które nie mają doświadczenia w bankowości, takim koniem roboczym tej branży jest model regresji logistycznej. No i sięganie po jakby bardziej współczesne metody uczenia maszynowego wymaga tego, abyśmy potrafili interpretować w tak samo prosty sposób modele nieparametryczne, bardziej złożone. Użyję słowa, którego nie lubię, black boxy, do tego, aby dostarczyć takie interpretacje, jakie jesteśmy w stanie dostarczyć w prostym modelu liniowym. No tutaj jesteśmy entuzjastami Lime'a, Shapa i rozwijanego na Politechnice Warszawskiej Dalexa, przynajmniej część zespołu, która koduje coś w R-ze. Natomiast ja opowiem dzisiaj o, o tym w sposobie, w jaki wykorzystaliśmy metody przetwarzania języka naturalnego do tego, aby wycisnąć z danych transakcyjnych nieco więcej niż dotychczas.
Ok, no to jakby zdefiniujmy problem. E, tutaj mamy zrzut z najpotężniejszego narzędzia do analizy danych, czyli Excela. E, I widzimy jakby dwie firmy, firmę A i firmę B. E, w momencie, w którym wykorzystali, dokonalibyśmy modelowania, korzystając z takich bardzo wysokopoziomowych agregatów, jak na przykład suma wpływów czy suma wypływów, to dwie firmy byłyby takie same, co jakby dyskwalifikowałoby model od umiejętności dyskryminowania tych klientów. Natomiast gdy przyjrzymy się tym klientom bliżej, to zauważymy, że firma A jest firmą zdrową, prowadzącą rozsądną działalność gospodarczą, realizującą jakieś zlecenia, wypłacającą wynagrodzenia. Natomiast firma B jest firmą, której szef pewnie przeżywa spory stres. Widzimy tutaj pożyczkę z realną roczną stopą oprocentowania dwucyfrową, co jest też jakby jazdą bez trzymanki. Widzimy zajęcie komornicze, widzimy, że przelewy przychodzą z rachunków innego banku, potencjalnie to są jego rachunki. Natomiast w przypadku takich ogólnych agregatów widzimy, że ci klienci są tacy sami. I tutaj definiujemy sobie hipotezę, że przeprowadzając pewną kategoryzację transakcji, jesteśmy w stanie zwiększyć granularność tych cech, które wyciągamy z tych transakcji. I tutaj jakby przykładowo rzuciłem pięcioma kategoriami. Widzimy wówczas, że zasilając nawet prosty model liniowy nowymi cechami, jesteśmy w stanie na nowo dyskryminować klientów. W szczególności na przykład mamy kategorię związaną z alertami, czyli jakby niepokojącymi wydarzeniami, które na rachunkach klientów mogą się pojawiać. No okej, ale no to akurat ta kategoryzacja była prosta, bo mieliśmy tutaj, jeśli dobrze liczę, czternaście transakcji, które etykietowałem w PowerPoincie. Natomiast jak to robić na dużą skalę? No i jakby takim proof of concept, który zastosowaliśmy, było to, czym ResNet jest dla transfer learningu i gradient boosting dla konkursów Kaggle, czyli wyrażenia regularne. No i jakby tutaj niewątpliwym jakby zaletą tego rozwiązania jest to, że jest proste w implementacji, interpretowalne przez wszystkich odbiorców analiz, czyli nie trzeba mieć doktoratu z matmy, żeby wiedzieć, skąd biorą się cechy, które wykorzystujemy w modelu. A ponadto jest takim proof of concept, który można wykonać w dzień, czyli sprawdzić, czy faktycznie zwiększanie granularności tych danych transakcyjnych może poprawić skuteczność modeli. No i tak, rozpoczynamy od tego, że pytamy ekspertów dziedzinowych, jakie kategorie mogą sugerować pozytywny lub negatywny wpływ na ryzyko. Następnie wykorzystujemy jakieś proste statystyki opisowe, zliczając częstość danych transakcji do tego, żeby wygenerować sobie chociaż wąski podzbiór takich wyrażeń regularnych.
Tutaj jeszcze o tym nie wspomniałem, ale modelując ryzyko, musimy dbać o stabilność modelu, bo wyobraźmy sobie, że wykorzystujemy na przykład roczną historię klienta, przewidując fakt, czy on w następnym roku nie wykona zobowiązania. Jeśli budujemy taki model na danych historycznych, to w chwili wdrożenia musimy mieć, no może nie pewność, bo tego nigdy nie będziemy mieli, ale przynajmniej jakieś pewne przesłanki do tego, żeby relacje, do których wyuczyliśmy model, były zachowane na obecnej populacji. Stąd interesującym dla nas i też wymaganym przez regulatora założeniem jest to, żeby cechy, które wykorzystuje model, miały stabilne w czasie rozkłady. No i tutaj jakby widzimy, że no wadą uniemożliwiającą stosowanie rozwiązania w długim okresie, które korzystałoby z wyrażeń regularnych, jest to, że jeśli pracujemy na czymś tak żywym jak tytuły transakcji, no to takie statyczne jakieś fragmenty kodu, które je tagują, będą mogły implikować to, że na przykład będziemy obserwowali, że wartość transakcji jakiejś kategorii spada, co wcale nie będzie miało uzasadnienia ekonomicznego, biznesowego, et cetera, a będzie wyłącznie wynikało z tego, że wzorce uległy zmianie, a my dalej używamy zdezaktualizowanych wyrażeń regularnych do ich tagowania. No i teraz jakby tutaj jakby wchodzimy my, jak można rozwiązać ten problem. Naturalnym i pierwszym pomysłem jest to, żeby wykorzystać reprezentację słów w przestrzeni wektorowej. No i teraz jest ten zły moment, w którym muszę powiedzieć to, co każdy mówi przy word to vecu. Nie wiem, czy wiecie o tym, że wektor reprezentujący króla minus wektor reprezentujący mężczyznę plus wektor reprezentujący kobietę jest najbardziej podobny do wektora reprezentującego królową. Przepraszam, jakby musiałem to powiedzieć. No niemniej jednak tutaj jakby pracę głównie Tomasa Mikolova z dwa tysiące trzynastego roku, jeszcze chyba za czasów jego kariery w Google, wprowadziły ten model. Jego niewątpliwą zaletą jest to, że jest bardzo prosty w implementacji. Oni chyba dostarczyli pierwotnie implementację w C, aczkolwiek jak przyjrzymy się na przykład skipgramowi, że tak naprawdę wystarczy, że mamy one hot na wejściu faktury, później macierz o wymiarach wielkości słownika przestrzeni, w której chcemy reprezentować ten wektor, później warstwę o rozmiarach embeddingu i liczby na słowniku. Na outpucie mamy softmax, no i wykorzystujemy S G D do tego, żeby tak dostosować wagi w word embeddingu, aby te słowa były do siebie podobne. No i tutaj na przykład Skipgram działa tak, że modelujemy prawdopodobieństwo warunkowe tego, że dany kontekst wystąpi pod warunkiem tego, że mamy jakieś słowo. I zauważmy, że gdyby nasz, nasze tytuły transakcji składały się tylko z tytułów na przykład zapłata za fakturę w marcu i zapłata za usługę w marcu, to wektor reprezentujący słowo fakturę i usługę byłby podobny dla zadanej miary. Jedną z, z odmian word to vec jest C B O, czyli Continuous Bag of, korzystający z Continuous Bag of Words. No tutaj jakby podstawowa różnica jest taka, że sumowane wektory reprezentujące kontekst modelują wystąpienie danego słowa. Tutaj Mikolov dostarcza takich wskazówek, właśnie kiedy wybrać jeden, kiedy drugi. No skipgram na pewno wtedy, kiedy nasz jakby dataset nie jest zbyt duży. No i on też będzie jakby miał lepsze accuracy na rzadkich słowach, natomiast C B O jest na pewno szybszy, co widzimy jakby przez fakt, że używamy Continuous Bag of Words, a także lepiej sobie radzi z reprezentacją często występujących słów. No niemniej jednak podstawową wadą, która została rozwiązana też przez grupę badawczą, w której był Mikolov, ale zdecydowałem się tutaj wrzucić w referencję Piotra Bojanowskiego, który w Facebooku pracował nad fastTextem, znaczy chyba taka jest nazwa biblioteki, natomiast sama publikacja nazywa się Enriching Word Vectors with Subword Information. I to subword jest tutaj kluczowe, ponieważ słowa w fastTexcie reprezentowane są jako n-gramy liter. Ma to tą zaletę, że word to vec nie poradzi sobie ze słowami out of vocabulary. Natomiast w przypadku fastTextu, jeśli będziemy mieli nowe słowo, będziemy znali jego reprezentację wektorową n-gramów, które tworzą to słowo, to sumując je jesteśmy w stanie dojść do reprezentacji nowego słowa. Ponadto bardzo dobrze radzi sobie w modelowaniu końcówek w języku polskim. I finalnie to chyba był najlepszy model, który wybraliśmy. Natomiast no, podstawową wadą jest to, że o ile samo modelowanie prawdopodobieństwa wystąpienia jakiegoś kontekstu albo słowa jest problemem uczenia nadzorowanego, to trudno ocenić, w szczególności dla języka polskiego, jakość samych reprezentacji wektorowych. Tak? No, my możemy wybrać jakiś kontekst, możemy wybrać jakiś rozmiar przestrzeni, natomiast no, nie mamy gwarancji, że to jest reprezentacja najlepsza, którą mogliśmy uzyskać. Dlatego my zdecydowaliśmy się wykorzystać fakt tego, że naszym finalnym celem jest wykorzystanie tych etykiet do modelowania ryzyka kredytowego i dokonaliśmy konwersji problemu na problem uczenia nadzorowanego.
E, Tutaj mamy e, taki e, jakby graf reprezentujący pipeline przetwarzania tych danych. Na wejście mamy tytuły transakcji, które następnie e, przekształcane są do ich reprezentacji wektorowej. Na, po prostu na słowa, y, wybieramy słowa i przedstawiamy ich reprezentację wektorową. Następnie dokonujemy grupowania e, albo z wykorzystaniem K średnich, albo H D B Scana. E, Przy czym tutaj jest jakby kluczowe to, że dostarczaliśmy algorytmowi takie słowa, których wystąpienie e, zamieniało całe skupienie w daną etykietę, czyli na przykład e, mówiliśmy mu, że faktura będzie oznaczała fakturę i wszystkie e, słowa, które znalazły się w skupieniu reprezentującym fakturę, otrzymywały taką etykietę. Następnie e, tworzyliśmy zmienne korzystające z tych etykiet i budowaliśmy klasyfikator. E, No i teraz jakby jak był skonstruowany ten pipeline, e, no jego wadą było to, że nie można e, użyć backpropagation, żeby sobie jakby wybrać optymalne wartości parametrów. E, Tutaj zastosowaliśmy optymalizację bayesowską z wykorzystaniem Tree Structure Parzen Estimator. E, Co do zasady, e, jakby bardzo e, upraszczając e, działanie tego podejścia, wyobraźmy sobie, że e, staramy się przewidzieć e, jakby oczekiwane ulepszenie modelu, e, sprawdzając, jak zmienia się prawdopodobieństwo tego, że nasz model będzie miał jakąś miarę pod warunkiem e, danego podzbioru hyperparametrów. E, I konstruujemy dwa rozkłady, e, jeden dla wartości tych hyperparametrów, które poprawiały nasz wynik, drugi e, dla tych, które nas pogarszały. E, No i w każdej kolejnej iteracji, bo jakby wykonanie takiego pipeline'u jest dość kosztowne, e, losujemy taki zestaw hyperparametrów, który jest najbardziej prawdopodobny pod tym rozkładem e, zwiększającym e, e, naszą miarę, a najmniej prawdopodobnym pod tym drugim. E, No i jeszcze tak, jakby istotną, e, istotnym ograniczeniem podejścia e, związanego z pytaniem ekspertów e, o kategorie, które mogą wpływać na e, ryzyko kredytowe, jest to, że e, jeśli stosuje się tą metodę, nie można używać sformułowania data-driven bank. Więc aby być data-driven bank, e, mogliśmy wykorzystać e, e, podejście związane z tym, że cała historia transakcji klienta mogła być reprezentowana e, jako dokument. E, No i następnie na nawet prostych macierzach e, współwystępowania e, słów byliśmy w stanie po pierwsze, e, jakby estymując e, prosty model liniowy, czyli na przykład Ridge Regression, uzyskać globalne explainery tego, e, jakie tokeny wpływają na to, że e, ryzyko jest e, albo mniejsze, albo większe. No i tutaj na przykład podałem taki przykład, że mm, Takie tytuły transakcji, które zawierają frazy jak egzekucja, komornik, windykacja czy chwilówka, no istotnie przyczyniają się do wzrostu tego ryzyka. I zauważmy, że wracając do poprzedniego slajdu, możemy modyfikować to, ten moment, w którym my uprawiamy taki poniekąd active learning, update'ując, mówiąc temu algorytmowi unsupervised, jakie ma przypisywać etykiety dla całego klastra. No i generalnie jest ok. Niemniej jednak zauważmy, że wciąż nie wykorzystujemy informacji o całej sekwencji, tylko tagujemy pojedyncze słowa. No i wyobraźmy sobie sytuację, w którym wykorzystujemy model globalnie na całej populacji klientów i używamy hasła wynagrodzenie do tagowania wynagrodzenia, więc możemy sobie wyobrazić dwie sytuacje. Jedną, w której mamy tytuł transakcji zapłata wynagrodzenia, co jednoznacznie wskazuje na to, że klient jest firmą wypłacającą wynagrodzenie, i na przykład transakcję otrzymanie wynagrodzenia, co wskazuje, że klient jest klientem indywidualnym otrzymującym takie wynagrodzenie i tego no, jesteśmy to w stanie uzyskać jakimiś ngramami, natomiast my poszliśmy o krok dalej i zdecydowaliśmy się na reprezentację całych tytułów transakcji w przestrzeni wektorowej, a nie wyłącznie słów. I tutaj jakby korzystaliśmy z metod wykorzystujących rekurencyjne sieci neuronowe. Akurat tutaj jest przykład wykorzystujący Language Agnostic Sentence Representation. Nie wiem, czy ktoś słyszał o tym. To jest taka świeża sprawa od Facebooka. Cała architektura modelu oparta jest, przypomina Neural Machine Translation, mając tą jakby budowę enkodera i dekodera. Enkoder składa się z pięciu warstw obustronnych L S T M-ów, bez warstwy atencyjnej. Oni używają tam stałej długości wektora o wymiarze chyba tysiąc dwadzieścia cztery, z tego co pamiętam z papera. No i jak to było uczone? Oni generalnie zrobili rzecz, która jest wspaniała, moim zdaniem. Mianowicie wykorzystali jakby takie równoległe teksty z różnej liczby języków, między innymi na przykład dataset z wystąpień w Parlamencie Europejskim, bo to jest jakby niewątpliwą zaletą tego, że każde wystąpienie w parlamencie chyba musi być przetłumaczone na każdy język wspólnoty, co daje nam bardzo dobry dataset do tego, żeby uczyć jakby tłumaczenia z jednego języka na drugi. No niemniej jednak no my tutaj nie, nie bawiliśmy się w Google Translate, tylko chcieliśmy tagować transakcje. Więc co można wykorzystać? No możemy wykorzystać encoder, który powstał przy fitowaniu całego lasera, tak? I w momencie, w którym my będziemy przepuszczali cały tytuł transakcji przez encoder, otrzymamy jego reprezentację w przestrzeni wektorowej. I naszym założeniem było to, żeby dodatkowo sprawdzić, czy informacja przekazywana w sekwencji będzie zwiększała granularność tych etykiet, tak? Bo no, na, na tym przykładzie wynagrodzenia, które mówiłem, możemy mówić o wypłacie i zapłacie wynagrodzenia. No i tutaj na przykład to jest wizualizacja po redukcji wymiarowości. Widzimy, że kiedy wykorzystalibyśmy do tego jakiś algorytm density-based, no to mielibyśmy pewnie co najmniej dwa skupienia, podczas gdy tagowanie zwykłymi, te, znaczy zwykły, zwykłymi frazami otrzymanymi z fastTextu lub word to vec dawało nam jedną etykietę taką jak faktura. No i co nam to dało? Bo to jest kluczowe pytanie, czy faktycznie warto było to robić, bijąc pierwotne wyniki? No tak, ewidentnie jakby po pierwsze zmienne uzyskane po wykorzystaniu informacji z Word Embeddings rozszerzają jakby i pozwalają nam lepiej strzelać w kategorie, które obserwujemy. No ponadto jest tak, że zwalniamy tutaj jakby analityka z konieczności aktualizacji wyrażeń regularnych w czasie, bo możemy wyobrazić sobie dwa scenariusze, albo okresowy refit modelu i aktualizacja, też nie było zaplanowane, aktualizacja słowników, albo po prostu monitorowanie stabilności naszych zmiennych i refit modelów w chwili, w której będziemy obserwowali jakieś zmiany w stabilności. No i też zauważamy, że dodanie kolejnych kategorii wpływa na moc modelu. No i tutaj jakby dalsze zwiększenie granularności kategorii także implikuje poprawę mocy predykcyjnej. I to chyba wszystko, co chciałem wam dzisiaj powiedzieć. Są jakieś pytania?